Cześć, witajcie! Dzisiaj razem z Wami otworzę najnowszy Thermomix siódemkę. Varoma. Zaraz Wam otworzę i pokażę, jak wygląda. Tu naczynie miksujące. Oj, i to jest ciężkie, słuchajcie. To jest baza. I otwieramy. Jest, mamy. Patrzcie, jaka kopystka, zupełnie inna. I mamy to, co najważniejsze w Thermomixie, czyli bazę. Patrzcie, zupełnie nowa. Teraz naczynie. Patrzcie, zupełnie inne naczynie. O. Tu mamy w środku koszyczek. Mamy motylek. I mamy kiedyś miarkę, a teraz to już nie służy jako miarka. Proszę. Ale to wszystko ładnie zapakowane w takie folie. Patrzcie, zupełnie inna Varoma. Sobie położymy jedną część, drugi poziom Varomy i przykrywka. I jak podoba Wam się? Kolejny film, jaki dla Was nagram, to porównam Thermomix siódemkę z poprzednią wersją Thermomix sześć. Także bądźcie czujni, zapraszam na swój kanał T M Zdrowa Kuchnia Asi, a po następnym odcinku, który będzie porównaniem, oczywiście zaczniemy razem gotować na siódemce, bo przecież to jest główna jego funkcja. Zapraszam serdecznie, do zobaczenia.